W 2024 roku wygenerowałem ponad 1 000 000 złotych sprzedaży w dropshippingu jako 16-latek. I osobiście mogę Ci powiedzieć, że jest to jeden z najlepszych sposobów na zarabianie online w 2025 roku. Nie musisz mieć żadnego doświadczenia w biznesie, inwestować w produkty z góry, a nawet wychodzić z domu. Jedyne, czego potrzebujesz, to laptop, dostęp do internetu i odpowiednia strategia. Jednak tu pojawia się problem. Wiele osób myśli, że wystarczy wrzucić kilka produktów na sklep i sprzedaże zaczną lecieć same. Potem mijają tygodnie, zero sprzedaży, pieniądze się kończą i zaczyna się zastanawianie. Czy to w ogóle działa, czy to jest nadal opłacalne, a może dropshipping już po prostu umarł. Prawda jest taka, że dropshipping nadal działa, ale trzeba wiedzieć, jak się za niego zabrać. Dlatego w tym filmie pokażę Ci, jak zacząć dropshipping w 2025 roku w sposób, który faktycznie działa. Bez zbędnego ryzyka, bez dużych kosztów na start i co najważniejsze, możesz zacząć już dziś. Jeżeli jeszcze mnie nie znasz, nazywam się Wiktor, mam 16 lat i w zeszłym roku moje sklepy wygenerowały ponad 1 000 000 złotych sprzedaży. Zacząłem od zera, bez dużych pieniędzy i dokładnie wiem, z jakimi problemami mierzą się ludzie, którzy chcą zacząć sprzedawać online. Sam testowałem dziesiątki produktów, próbowałem różnych metod sprzedaży i wiem, co działa, a co po prostu nie. Dlatego teraz pokażę Ci wszystko krok po kroku. Tak, żebyś Ty sam mógł zacząć zarabiać na dropshippingu, gdziekolwiek jesteś, używając tylko i wyłącznie swojego laptopa. Krok pierwszy. Zrozumienie dropshippingu. Na samym początku musisz dokładnie dowiedzieć się, na czym polega dropshipping. Więc krótko i na temat. Dropshipping to model biznesowy, w którym sprzedajesz produkty, ale nie trzymasz ich w magazynie. Cały proces wygląda tak. Ktoś kupuje produkt w Twoim sklepie, Ty zamawiasz go u dostawcy, który bezpośrednio wysyła go do Twojego klienta. Nie musisz inwestować w zapasy, nie musisz mieć magazynu, nie musisz pakować paczek, ani zajmować się logistyką. Twoim głównym zadaniem jest znalezienie dobrego produktu, wystawienie go na sprzedaż i przyciągnięcie klientów. Przykład? Sprzedajesz zegarek za 250 zł. Kupujesz go od hurtowni za 180 zł, więc Twój zysk na każdej sztuce to 70 zł. W teorii wygląda to prosto, ale w praktyce kluczowe jest to, jak do tego podejdziesz. No dobra, wiesz już, na czym polega dropshipping, więc teraz nasuwa się pytanie, gdzie w ogóle założyć swój pierwszy sklep? Nie zakładaj własnego sklepu na start. I tak wiem, pewnie słyszałeś zupełnie co innego. Załóż sklep na Shopify, wrzuć kilka produktów, odpal reklamy i patrz, jak kasa spływa Ci na konto. Tak to przedstawiałem guru. Fakt, brzmi to fajnie, ale w praktyce to tylko i wyłącznie przepis na wywalenie pieniędzy w błoto. Czemu? Po pierwsze koszty. Shopify, domena, hosting, wtyczki i nagle masz rachunek na kilkaset złotych, zanim w ogóle zdążysz coś sprzedać. A to jeszcze nie koniec. Musisz również nauczyć się, jak obsługiwać sklep, ustawiać płatności i walczyć o ruch, bo nowy sklep nie ma go sam z siebie. Jeśli chcesz pozyskać klientów, to musisz płacić za reklamy na Facebooku, TikToku czy Google. I tu pojawia się kolejny problem. Reklamy są coraz droższe, a bez doświadczenia łatwo przepalić budżet i nie zobaczyć żadnych efektów. Dlatego zamiast tracić pieniądze na coś, co jeszcze nie przynosi zysków, najlepiej jest zacząć od czegoś prostszego. Właśnie dlatego dużo lepszą opcją na start jest krok trzeci. Zacznij na platformach sprzedażowych. Zamiast zaczynać od Shopify, lepiej zacząć sprzedawać na platformach sprzedażowych takich jak Allegro lub Empik. Takie platformy mają już gotową bazę klientów. Codziennie setki tysięcy ludzi szukają tam produktów, więc nie musisz wydawać ani złotówki na reklamy, jeżeli wiesz, jak organicznie się wyróżnić. Nie musisz też martwić się o tworzenie strony internetowej, konfigurację płatności czy inne techniczne sprawy. Wystawiasz produkt i od razu masz dostęp do potencjalnych klientów. Dla początkującego jest to najlepszy sposób, żeby zacząć zarabiać bez ryzyka i testować, co faktycznie się sprzedaje. Krok czwarty to zdecydowanie najważniejszy krok ze wszystkich. Wybór odpowiedniej niszy, jak i produktów. Jeżeli chcesz zacząć zyskowny sklep, musisz dobrze wybrać nie tylko pojedynczy produkt, ale całą niszę, w której będziesz działał. Ponieważ na Allegro nie sprzedaje się pojedynczych losowych gadżetów, tylko buduje cały sklep oferujący produkty z danej niszy, czyli na przykład zabawki. To bez wątpienia jedna z najważniejszych kwestii, która decyduje o Twoim sukcesie w dropshippingu. Dobra nisza to taka, która rozwiązuje problem, czyli skupia się na produktach, których ludzie faktycznie potrzebują, wzbudza efekt wow, czyli zawiera produkty, które przyciągają uwagę naszych potencjalnych klientów oraz ma dobrą marżę, która pozwala Ci na większe zarobki. Najlepiej sprawdzają się nisze, które oferują produkty całoroczne, sezonowe, trendowe, jak i zużywalne. Całoroczne, czyli takie, które sprzedają się dobrze przez cały rok, czyli na przykład zabawki. Sprzedają się dobrze cały rok, ale mają też swoje złote okresy, czyli na przykład święta. Sezonowe to takie, które mają popyt w określonych porach roku, na przykład hamaki, baseny czy inne gadżety ogrodowe. W lato sprzedają się bardzo dobrze, ale po tym okresie ich sprzedaż spada. Trendowe to produkty, które chwilowo mają ogromne zainteresowanie, na przykład mini projektory do oglądania filmów w domu w niszy gadżety i elektronika. Gdy pojawiły się na TikToku, chyba każdy chciał je mieć. Zużywalne to takie, które klienci kupują ponownie, na przykład kapsułki do ekspresów do kawy w niszy kuchnia i AGD. Kończą się i ludzie muszą zamówić kolejne. Ja osobiście działam od samego początku w niszy zabawki. Moje aukcje sprzedają się dobrze przez cały rok, a popyt na nią nie maleje. Marża również jest spora. Jest to świetny wybór, ponieważ codziennie ktoś ma urodziny, imieniny, a do tego dochodzą święta i inne okazje, gdzie zabawki są jednym z najczęściej wybieranych prezentów. Warto pamiętać, że przy wyborze niszy i dodawaniu produktów trzeba zadbać o ich wyróżnienie. Tutaj jest parę rzeczy, które można zrobić. Na przykład zrobić wyróżniającą się miniaturkę w Canvie, a do tego dodać solidny i estetyczny opis, gdzie schludnie, krótko i na temat będzie opisany nasz produkt. Dobrać odpowiednie słowa w tytule, bo Allegro działa na zasadzie SEO. Im lepiej dopasowany tytuł, tym większa szansa na sprzedaż. Ustawić konkurencyjną cenę. Jest to szczególnie ważne na początku naszej przygody, gdzie nasz sklep niestety nie ma za dużo do zaoferowania. Warto też powalczyć o odznaki, takie jak Smart lub Super Sprzedawca, bo to dodatkowo zachęca klientów do zakupu. Okej, Wiktor, ale gdzie mogę szukać dobrych produktów? Wystarczy, że sprawdzisz bestsellerowe listy na Allegro, Empiku czy Amazonie lub użyjesz Google Trends. To pomoże Ci znaleźć to, czego szukają klienci i wybrać odpowiednią niszę. Ale tu pojawia się haczyk, bo samo znalezienie niszy to jeszcze nie wszystko. Dlatego krok piąty to znalezienie odpowiedniego dostawcy. Dobry produkt to jedno, ale bez solidnego dostawcy daleko nie zajedziesz. Jeżeli dostawa trwa miesiąc, a produkt nie wygląda tak jak na zdjęciach, trudno będzie zdobyć zaufanie naszych klientów i zachęcić ich do kolejnych zakupów. Najprostsza opcja na wybranie dobrego dostawcy to hurtownie dropshippingowe, które mają gotową ofertę i często integrują się z platformami sprzedażowymi. Nie każda hurtownia jest jednak dobra do działania, dlatego przed wyborem warto sprawdzić kilka rzeczy. Cenę produktów, która oferuje, musi być ona po prostu konkurencyjna, czas wysyłki oraz warunki współpracy, czyli polityka zwrotów i reklamacji, kredyty kupieckie, wydłużony termin płatności za towar lub dodatkowe rabaty w przypadku większych obrotów. Ja sam polecam lokalnych i sprawdzonych dostawców, ponieważ mają kilka dużych zalet. Szybka wysyłka, nawet 24 godziny, co oznacza mniej zwrotów i wyższe zadowolenie naszych klientów. Oferta z produktami, na które jest stały popyt, ponieważ oni wiedzą, co dobrze się sprzedaje, oraz lepsze warunki współpracy, bo z lokalnymi hurtowniami łatwiej negocjować rabaty, dłuższy termin płatności i korzystniejsze umowy. Zauważyłem, że początkujący dropshiperzy często popełniają duży błąd. Zaczynają inwestować w reklamy i promocje, zanim upewnią się, że ich produkt faktycznie się sprzedaje. Nie zawsze jednak trzeba wydawać pieniądze na promocję, aby nasz produkt dobrze się sprzedawał. Na platformach sprzedażowych, takich jak Allegro lub Empik, można to zrobić organicznie. Jedyne, co musisz wiedzieć, to jak organicznie się wyróżnić i stosować tę strategię na swoim sklepie. Jeśli dany produkt dobrze się sprzedaje, oznacza to, że jest na niego zapotrzebowanie i warto kontynuować sprzedaż właśnie w tej niszy. Natomiast jeśli nie generuje większego zainteresowania, lepiej jest poszukać czegoś innego, zamiast dalej brnąć w to samo i liczyć po prostu na łut szczęścia. Ważne jest też, żeby pamiętać, że produkty łatwo dostępne, jak zabawki, artykuły do domu i ogrodu czy akcesoria dla zwierząt, sprzedają się świetnie na platformach sprzedażowych, ale niekoniecznie na własnym sklepie. Klienci szukają ich głównie na Allegro czy innych platformach sprzedażowych, więc próba przeniesienia ich na sklep internetowy może nie przynieść dobrych rezultatów. Wyróżnienie się ze własnym sklepem jest bardzo trudne i kosztowne, a tak naprawdę to nigdy nie wiadomo, czy sam sklep wypali. Jeżeli chodzi o wyróżnianie się na Allegro, to wiąże się to z dodatkowymi prowizjami, które obniżają naszą marżę. Dlatego znacznie lepiej jest skupić się na sprzedaży organicznej i optymalizacji ofert zamiast płatnej promocji. Dzięki temu można uniknąć zbędnych kosztów i zwiększyć swoje zyski już na samym początku działania. Na koniec jedna z najważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o sukces dropshippingu, czyli unikanie najczęstszych błędów. A oto kilka z nich. Wybór złego produktu, na przykład takiego, który ma niską marżę albo ogromną konkurencję. Takie produkty są najcięższe do sprzedania, a przynoszą najmniejsze zyski. Pchanie się na własny sklep na start. Tak jak wspominałem wcześniej, najlepszą opcją jest sprzedaż przez różne platformy, takie jak Allegro, ponieważ eliminuje to sporo kosztów i znacznie łatwiej jest się na początku wyróżnić. Skupianie się na automatyzacji. Na początku nie ma sensu skupiać się na automatyzacji procesów, takich jak wysyłka czy automatyczne odpowiedzi. Ja sam wdrożyłem to dopiero przy progu około 10 do 15 zamówień dziennie. Na starcie lepiej skupić się na skalowaniu swojej sprzedaży do momentu, gdzie automatyzacja faktycznie będzie nam potrzebna. Martwienie się o podatki na początku. Na starcie nie musisz się tym przejmować, ponieważ w Polsce, dopóki Twoja sprzedaż nie przekracza 3500 zł miesięcznie, nie musisz rejestrować działalności gospodarczej. Na początku więc skup się na testowaniu produktów i nauce sprzedaży. Gdy zaczniesz regularnie zarabiać więcej, wtedy będziesz martwić się podatkami. Pamiętaj, że najlepiej jest uczyć się na cudzych błędach niż na własnych. To zaoszczędzi Ci sporo czasu i pieniędzy. Jak widzisz, w 2025 roku dropshipping wciąż działa i działa bardzo dobrze. Najważniejsze jest to, w jaki sposób zaczynasz. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania dotyczące dropshippingu, śmiało zadaj je w komentarzach, a ja postaram się odpowiedzieć na wszystkie. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie pomocny.
Jeżeli tak, to nie zapomnij zasubskrybować tego kanału i przesłać ten film do znajomego, z którym chciałbyś zacząć działać w dropshippingu. Zabieraj się do pracy i widzimy się na szczycie.